Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Bardzo często w ostatnich tygodniach pojawiały się sformułowania pochodzące ze strony polskich władz, zgodnie z którymi najnowszy nabytek polskiego lotnictwa wojskowego, samolot F/A-50PL, jest maszyną o kilka długości lepszą od samolotów postsowieckich, jak to określił aktualny szef polskiego Ministerstwa Obrony Narodowej. O tym, że nie jest to prawda, wspominałem już kilkakrotnie, ale postanowiłem, że zrobimy sobie drobne zestawienie, tak aby porównać kilka parametrów technicznych samolotów używanych obecnie w polskim lotnictwie wojskowym. Do zestawienia wybrałem następujące typy. F/A-50 jako maszynę podobno lepszą o kilka długości od samolotów radzieckich opracowanych w czasie zimnej wojny i samolot najmłodszy, który powinien mieć stosunkowo najlepsze właściwości lotno-pilotażowo-bojowe, skoro zostaje przyjęty do służby jako maszyna bojowa. Następnie Su-22 jako samolot, który w moim rozumieniu powinien zostać potencjalnie zastąpiony przez kolejne dostawy samolotów koreańskich, wreszcie MiG-29, którego bezpośrednim następcą w polskiej służbie stał się właśnie F/A-50. Oprócz tego samolot F-16, co nie powinno dziwić, biorąc pod uwagę, że F/A-50 określany jest mianem mini F-16 przez niektórych polskich wojskowych. I wreszcie samolot szkolny M-346 Master, który w polskiej służbie doczekał się nazwy własnej Bielik, a który jest wykorzystywany do szkolenia personelu latającego w Dęblinie. Bieliki są często atakowane przez różnych miłośników lotnictwa jako samolot powstały w wyniku kooperacji pomiędzy przemysłem włoskim, który opracował awionikę i inne bajery, oraz przemysłem rosyjskim, który opracował sam płatowiec, ale stawianie tego samolotu w jednym rzędzie z samolotem Jak-130 jest daleko idącym nieporozumieniem. Na początek co nieco o państwach pochodzenia. W przypadku F/A-50 jest to, jak powszechnie wiadomo, Korea Południowa, która stworzyła samolot F/A-50 w oparciu o współpracę z przemysłem amerykańskim, a dokładniej z koncernem Lockheed Martin. Sami Koreańczycy nie uważają jednak samolotu T-50, który stał się podstawą do opracowania wersji uderzeniowej noszącej oznaczenie F/A-50, za maszynę w pełni koreańską, stąd na przykład w wielu artykułach czy opracowaniach pisanych przez samych Koreańczyków za pierwszy samolot odrzutowy produkowany i opracowany w Korei Południowej uznawany jest KF-21. W przypadku dwóch pozostałych samolotów, czyli Su-22 i MiG-29, państwem pochodzenia jest Związek Radziecki, który już nie istnieje, ale większość radzieckiego przemysłu wojskowego, w tym także lotniczego, zostało przejęte przez Federację Rosyjską, która w latach 90. wielokrotnie proponowała podjęcie współpracy gospodarczej Polsce.
Polacy jednak, zamiast do kontynuowania oczywiście na nowych zasadach współpracy z Rosją, woleli zwrócić się w stronę NATO i Stanów Zjednoczonych, co w latach 90. było zrozumiałe i pozwoliło Polsce na znalezienie się w zupełnie innym położeniu niż pozostałym państwom dawnego bloku wschodniego, że wymienię tylko Białoruś i Ukrainę, które nigdy nie miały takich możliwości. Samolot F-16 to oczywiście konstrukcja amerykańska, chociaż produkcję licencyjną podejmowano w Korei, jak również w Turcji. Państwa te posiadają zresztą bardzo liczne floty samolotów F-16, o czym niedawno pojawił się na kanale osobny filmik. No i idąc dalej, włoski M-346, chociaż jak już wspomniałem, przy powstaniu samolotu w obecnym kształcie niewielki udział mieli Rosjanie, którzy w latach 90. współpracowali z Włochami, ale stawianie znaku równości pomiędzy M346 a Jakiem 130 to po prostu nieporozumienie, co powtarzam po raz kolejny. Idźmy dalej i spójrzmy sobie na przeznaczenie poszczególnych samolotów. F/A-50 jest określany jako wariant samolotu szkolnego T-50 i najczęściej opisuje się go jako lekki samolot bojowy, czyli generalnie maszynę przystosowaną głównie do atakowania celów naziemnych plus szkolenia personelu latającego. M-346 jest maszyną szkolną, ale podobnie jak koreański konkurent posiada odmianę bojową, również klasyfikowaną jako lekki samolot bojowy, noszącą oznaczenie M346FT. Natomiast samolot F-16 jest maszyną wielozadaniową, którą projektowano jako samolot myśliwski. Samolot MiG-29 był początkowo określany jako samolot myśliwski, czy nawet lekki myśliwiec operujący blisko linii frontu, obecnie jednak po wielu modernizacjach i modyfikacjach dostosowujących go do wymogów NATO, jest to maszyna wielozadaniowa, przynajmniej w państwach takich jak Polska. Natomiast Su-22 to zmodernizowana odmiana samolotu myśliwsko-bombowego Su-17. Swoją drogą dosyć antycznego. Kolejna kwestia to długowieczność, która wybrzmiała troszeczkę w poprzednim akapicie. F/A-50 jest jednym z młodszych samolotów w zestawieniu. Jego prototyp, budowany początkowo jako maszyna szkolna nosząca oznaczenie T-50, wykonał pierwszy lot 20 sierpnia 2002 roku. W porównaniu z nim większość samolotów obecnych w zestawieniu to znacznie bardziej dojrzałe konstrukcje. No, jedyną młodszą jest M-346, który został oblatany już po rozejściu się dróg Włochów i Rosjan w dniu 15 lipca 2004 roku. No i trzeba przyznać, że ten samolot jest po prostu o 2 lata od koreańskiej maszyny młodszy.
Kolejne konstrukcje ujęte w zestawieniu są bardzo zaawansowane wiekowo. I tak najstarszy jest Su-22, który wywodzi się w prostej linii od Su-17, którego oblatano 1 lipca 1969 roku, natomiast wersja Su-22M4 powstała w 1978 roku. W tym samym czasie, tak mniej więcej, powstał samolot wielozadaniowy F-16, którego oblot miał miejsce 2 lutego 1974 roku. Warto jednak podkreślić, że F-16 był nieustannie modernizowany, czego nie można powiedzieć o Su-22, którego produkcja zakończyła się w 1990 roku. MiG-29 miał stanowić radziecką odpowiedź na F-16 i samolot ten został oblatany 6 października 1977 roku i również doczekał się licznych odmian i modernizacji, ale musimy pamiętać o jednej ważnej rzeczy, a mianowicie o tym, że olbrzymie problemy gospodarcze Rosji w latach 90. i rozpad Układu Warszawskiego doprowadziły do tego, że maszyna nie była tak licznie produkowana jak F-16 i generalnie nie była tak często poddawana modernizacjom, chociaż podobnie jak w przypadku F-16 nie można stawiać znaku równości między pierwszymi seryjnymi egzemplarzami a tymi maszynami, które produkowane są obecnie, czyli w przypadku F-16 samolotu F-16V, no i tak samo jak w przypadku MiGa-29 nie można tych pierwszych wersji porównywać z samolotami MiG-35, które są obecnie na niezbyt dużą skalę produkowane. A teraz taka drobna tabelka, w której możemy sobie zobaczyć, jak prezentuje się pod względem wielkości samolot FA-50 na tle innych konkurentów. Jak widać, pod adresem koreańskiej konstrukcji można by użyć słów, jakie do Michała Wołodyjowskiego skierował Andrzej Kmicic podczas ich pojedynku na kartach Potopu, a mianowicie słów „na wielkoluda waść nie wyglądasz”. No i podobnie jest, jeśli chodzi o masy poszczególnych maszyn, które również zostały ujęte w tej tabelce widocznej na ekranie. W dalszej części znalazły się także prędkości maksymalne poszczególnych maszyn, jak również informacje dotyczące maksymalnego zasięgu i ilości węzłów uzbrojenia. Wątek uzbrojenia pokładowego się nie pojawił, podobnie jak nie znalazły się informacje na temat tego, jakie uzbrojenie podwieszane może zostać przez te samoloty zabrane. Chodziło głównie o to, żeby nie zaciemniać obrazu całej sytuacji i niepotrzebnie utrudniać odczytania tabelki. Natomiast samolot FA-50 ma przenosić m.in. zasobnik celowniczy Sniper, którego wykorzystanie pozwoli na korzystanie z różnych dodatkowych systemów uzbrojenia, ale będzie zajmowało miejsce pod skrzydłami lub kadłubem, co spowoduje, że w to miejsce samolot nie zabierze na lot bojowy bomb lub rakiet. No oczywiście, jeśli chodzi o samoloty produkcji radzieckiej, no to było to głównie podwieszane uzbrojenie radzieckie, rosyjskie, dostosowywane do standardów NATO w Polsce. Jeśli chodzi o F-16, no to jest już to nowocześniejszy sprzęt. Podobnie ma się sytuacja z M-346 i FA-50. Z tym ostatnim w ogóle jest o tyle prosto, że to jest po prostu maszyna mocno budowana przez Lockheed Martina i ona po prostu nie musi być dostosowywana do sprzętu amerykańskiego. Teraz patrząc na tą tabelkę, to ja nie widzę tej przewagi rzędu kilku długości nad samolotami sowieckimi, jak to określił minister obrony narodowej, ale może nie wiem czegoś, co on wie, chociaż osobiście w to powątpiewam. Zwróćmy natomiast uwagę na prędkości maksymalne. No i tutaj F/A-50 wyprzedza tylko antycznego Su-22M4 oraz szkolnego M-346, który jako maszyna szkolna nie musi rozwijać przesadnie dużych prędkości, a nawet nie powinien. Powinien być natomiast prosty w pilotażu, wybaczać wiele błędów i generalnie być prostym samolotem, na którym zaczynasz swoją przygodę z lotnictwem wojskowym. Jeszcze jedno. Jeżeli ten samolot ma być maszyną szkolną i szturmową, to też nie powinien rozwijać zbyt dużych prędkości, ponieważ im większa prędkość przelotu, czy im większa prędkość maksymalna, i to pokazały m.in. lata 50., 60., tym samolot mniej skuteczny w zwalczaniu celów naziemnych. No a jeśli chodzi o tę prostotę tego samolotu jako maszyny szkolnej, no to też jest to dosyć istotne, bo tak jak w jeździe samochodem, nie zaczynasz swojej przygody w robieniu prawa jazdy od tego, że siadasz w bolidzie Formuły pierwszej, tylko w jakimś prostym pojeździe. Jakim za moich czasów to były inne samochody, teraz też są inne, więc nie będę tutaj podrzucał jakichś nazw i marek. Jeśli chodzi o pułap maksymalny, to tutaj jest gorzej, bo nawet Su-22, który się nam w Wojsku Polskim bardzo ładnie zestarzał, ma lepsze możliwości w tym zakresie. No oczywiście nikt na co dzień nie wchodzi na pułap 15 km, ale chodzi o sam fakt. Kolejny zasięg. No tutaj muszę przyznać, że MiG-29 bez zbiornika dodatkowego jest faktycznie najsłabszy w całej stawce, no ale musimy pamiętać o tym, że MiG-29 ma dwa silniki, które były dość paliwożerne, ale za to dawały mu niezłego kopa, co widać przy prędkościach maksymalnych. Mówiło się nawet, że 200 litrów na minutę te silniki potrafią spalić. Teraz tak, Coś, co nie znalazło się w tabelce, czyli koszt godziny lotu samolotu F-16, który jest szacowany na około 27 tysięcy dolarów amerykańskich. Przy czym to też się bardzo różni od wersji i od kraju, bo Norwegowie, którzy jeszcze do niedawna korzystali z wersji AMBM, twierdzili, że wydają około 1/3 tej kwoty. Podobno było to 9,5 tysiąca dolarów za godzinę lotu. Godzina lotu F/A-50 ma kosztować 5 tysięcy dolarów, MiGa 29 63 tysiące złotych, czyli tak pi razy oko około 15 tysięcy dolarów, a koszt godziny lotu na Su-22 to 44 952 zł, tak przynajmniej kilka lat temu według cennika podawano, więc liczmy, że około 11 tysięcy dolarów. Tutaj oczywiście kwestia też kursu złotego względem dolara, obecnie to jest coś ponad 4 złote, więc zapewne wyszłoby to troszeczkę więcej ostatecznie niż 11 tysięcy dolarów, no ale przyjmijmy, że do 12. Ponadto to jest cena według cennika sprzed kilku lat, więc może się zmienić. Natomiast mówię z góry, że nie dotarłem do informacji, ile kosztuje godzina lotu na M-346, więc mogę tylko powtórzyć za producentem, czyli za firmą Leonardo, że jest to najmniejsza kwota spośród samolotów tej wielkości i tej klasy. No oczywiście nie ma podstaw, żeby Włochom nie wierzyć. Oczywiście ironia to była. Na koniec kilka słów o awionice, o której nie będę się przesadnie rozwodził. Dlaczego? Ano głównie dlatego, że dokładne dane i możliwości radarów nie są podawane do publicznej wiadomości, więc porównywanie tego, co wiemy o radarach AESA, które mają być zastosowane w F/A-50, z tym, co ma niezmodernizowany porządnie od wielu lat MiG-29, jest trochę bez sensu, tym bardziej, że do każdego samolotu można włożyć zachodnią awionikę. Tylko pytanie jest, kto się tego podejmie, bo integracja radaru to nie jest kwestia przebudowy całkowitej samolotu, tylko to jest kwestia czasu i odpowiednich pieniędzy. Natomiast MiG-29 nie jest traktowany jako maszyna perspektywiczna, bo jest samolotem rosyjskim i w obecnej sytuacji, kiedy Polska jest w NATO, utrzymywanie floty samolotów poradzieckich prędzej czy później musiało się skończyć i z roku na rok było coraz bardziej problematyczne, ale podkreślam po raz kolejny, nie dajmy sobie wmówić, że F/A-50 jest o kilka długości lepszy i widać to chociażby po zestawieniu parametrów technicznych, które były w tabelce, no bo ten samolot po prostu nie jest lepszy i nie może i nie powinien być traktowany jako godny następca ani samolotu MiG-29, ani Su-22.
Oczywiście pojawiła się teraz cała historia o tym, jak to trzeba na czymś podtrzymywać nawyki pilotów F-16, jak to trzeba czymś wykonywać air policing, który aktualnie wykonują MiGi i F-16, i jest to niby prawda. Ale gdy się lepiej przyjrzeć, to zobaczymy, że do wykonywania takich zadań F/A-50 brakuje prędkości, ten samolot będzie zabierał mało uzbrojenia. No i nie jest to wszystko tak piękne, jak można by tego oczekiwać, słuchając różnych sprzedawców marzeń. Natomiast dlaczego ten samolot został zakupiony? No, jest na to dość proste wyjaśnienie. Samoloty F/A-50 są stosunkowo duże. Z wyglądu przypominają F-16. Niektórzy podnieśliby jeszcze kwestię szybkich dostaw, ale tak naprawdę szybko były dostarczone tylko te samoloty w najprostszej wersji, która została jeszcze nazwana Gap Filler, co naprawdę można przetłumaczyć jako zapchaj dziura. Więc na pozostałe trzeba będzie czekać krócej lub dłużej, ale nie są to samoloty jeszcze wyprodukowane i naprawdę trzeba będzie na to sporo poczekać. A przy okazji zakupu tych samolotów nadarzyła się okazja, by zamknąć usta ludziom, którzy za głośno krytykowali przekazanie samolotów MiG-29 na Ukrainę, no bo oto zobaczcie, oddajemy starego MiGa, kupujemy nowego Koreańczyka, jest super. Problem na tym, że nie jest. F/A-50 może przysłużyć się również jako materiał propagandowy w działaniach politycznych. No i zwolenników samolotów F/A-50 na pewno ta tabela ani ten materiał nie przekonały. Natomiast jeśli jeszcze Wam mało, no to też spójrzcie na to, jakie państwa i w jakiej liczbie i dlaczego pozyskały samoloty F/A-50. Poza Koreą, która jest producentem, no i to jest dosyć oczywiste, że producent kupuje samolot, który wyprodukował w swoim kraju. Z F/A-50 korzysta Irak, Indonezja, która ma samoloty w wersji treningowej, Malezja, która ma zamówionych 18 maszyn w wersji Blok 20 i Królewskie Tajskie Siły Powietrzne, które zamówiły 12 samolotów, czyli jednym słowem same potęgi lotnicze. No i z tą myślą dzisiaj Państwa bym chciał już zostawić. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, a jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, za pośrednictwem wirtualnej kawy, do której link znajduje się w opisie filmu, jak również za pośrednictwem wsparcia w serwisie YouTube. Wspierający przez YouTube'a otrzymują różne drobne bonusy, na przykład wcześniejszy dostęp do filmów, filmy tylko dla wspierających, Także drobne tam szmery, bajery w postaci dodatkowych emotikonek i tym podobnych. Pozdrawiam bardzo serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już jutro. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia się z szanownym Państwem. Przeciętnie the besta całe T.